Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Wiem, że dzisiaj Zuza już będzie rodzić w nocy, ale teraz to podnieś Sima Agnieszka i yy, obejrzyj ratusz z Agnieszką. I pójdziemy do Damiana. Powiedz mi, że ty chcesz iść. Taksówkę musisz zamówić. No tak. Jesteś w ciąży, ale to się zmieni przejmuj. Dobra, odwiedzimy go w pracy. Damian, ty jeszcze w pracy jesteś? Ile jeszcze masz pracować do trzynastej trzydzieści? Rozumiem. No tak. Odmówić.
Nagavina Tabuja. Nebna.
Tebonza. Tirgana. Bija Bola. Stop. Tete. Mauke. Randiva. Zirkala. Bonza. Dazobi. Neb Neb. Ah. Arj. Oh, <laughs> Ruffy. Bija. Bola.
Gdzie do domu?
Teddy.
Gdzie do domu?
Bija. Bola. Tete. Mauke. Tebonza. Oh, <laughs>
No dobra, wróć do domu.
Neb Neb. Rotash.
A ciebie musimy przygotować jeszcze do porodu.
Neb Neb. Stop. Bija. Bola. Ah. Arj.
Mhm.
Stop. Katugi. Katapa. Neb Neb. Teddy. Jibwo.
Drugi poród, ale i tak się trzeba do niego przygotować. Umiesz mówić! No i wracajcie do domu. Eee, nie, ty ją chyba znienawidzisz, bo będę się bała. Bardzo będę się bała. Oj. Okej. Jesteśmy w domku. Powinni wszyscy teraz zjeść dobry obiad. Chociaż nie będzie obiadu.
Dobra. To mi się wydaje, że to popołudnie będzie bez sensu. Więc wrócę, jak będzie noc, ok? No. Okej, wróciłam tylko na chwilkę, bo chciałabym się w tym odcinku jeszcze zmieścić z porodem. No, niestety. I on zaraz pójdzie na tą dyskusję na temat egzaminu barowego Bachmana Woda, czy jak to się tam czyta. Uda Batman. <laughs> Nie wiem. Dobra, niech sobie idzie, a ja wrócę, jak Simka będzie rodzić. Ciekawe, czy to będzie jeszcze w tym odcinku. Nie wiem, co będzie już nuda, niech idzie spać. Będzie uczyła ją korzystać z toalety. I ciekawe, czy ona dzisiaj będzie rodzić. Myślę, że tak, bo widzicie, jaki ma już brzuch. Ona bluzki nie ubrała. <laughs> No patrzcie. To jest już skóra. Widzicie, ona taka gruba jest. A, to jest skóra. Ostatnio mój kolega nie ubrał bluzki pod bluzę. I było czterdzieści stopni, a on polar na siebie włożył. I nie ubrał bluzki.
What the Gerbla?
Tak. Wrócę, jak się już nauczy. Jezu, my mamy syf! <laughs> Ona rodzi! Nie wyrobimy się. Dobra, wiesz co? Musisz urodzić sama. Dasz radę? Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Idź rodzić. Mamy w... Masz karmić dziecko, nią się nie przejmuj. No proszę.
Nie. Nie uda ci się. Ok. Zaraz wracam. Ojej! Ojeju! Gratulujemy nowej dziewczynki. Zuza dobrze zniosła ciążę i urodziła bez problemów. Dziecko urodziło się, mając cechę dobra i możesz wybrać drugą cechę dla niego. Jakie chcesz dać mu imię? Dlaczego tak? Będzie Nikolka. N I K O L. Dobra. Szalona. <laughs> Patrzcie się. O, już ma mały brzuch, widzieliście? Szybko jest. Co to jest? Czemu to? <laughs> Dzisiejszej nocy wydarzyły się rzeczy. A mówiłam! Jedź do szpitala! Powiedziałam, że możesz sama jechać do szpitala. Okej. To jakieś nieporozumienie. Tak, ty już od razu idziesz spać. Nie ma! Włóż ją do końca. Nie, nie wyściskasz i nie będziesz jej masować. Nie, nie otrzymasz masażu, nie urządzisz, nie wyściskasz i nie połaskoczesz. Mm.
A mówiłam, jedź do szpitala? To nie posłuchałaś. Tak to bym mogła wybrać dwie cechy i wyłącz te światła. Nie, nie będzie żadnego miłosnego uścisku. Jestem na ciebie nieźle wkurzona. Jakby tego było mało. Nikola Smith. A, ja bym chciała już jutro twoje urodziny, Agnieszko, i Nikoli też już bym chciała. A więc... Ponieważ dzisiaj jest właśnie czwartek. Czyli ty dzisiaj do pracy nie idziesz. Fajnie. Mm. A, tylko taki mały problem. Zaraz będę musiała kończyć. No to czekajcie. Nie mogę w to uwierzyć. Zostaw to dziecko! Ona się jeszcze nawet nie wyspała. Przypadek, że muszę już kończyć? Nie. Po prostu mamy taki los. Zobaczmy. Pożegnam się z wami z końca. Okej, okay, jestem mała. I, i, jestem mała. Agnieszka i żegnam się z wami. Suby, lajki, oglądajcie i czekajcie na następne odcinki. Pa, pa, cześć!